Poziom czterdziesty czwarty jest czterdziestym piątym poziomem Backroomów. Jest to nieliniowa przestrzeń teoretycznie połączona z frontroomami. Poziom czterdziesty czwarty przypomina opustoszały i pusty punkt sprzedaży detalicznej z częściowo funkcjonującymi światłami przenikającym przez cały poziom. Przypuszcza się, że światła te są zasilane elektrycznie, ponieważ nie wytwarzają wyraźnego fluorescencyjnego szumu. Jednak często słyszy się, że emitują subtelne elektryczne brzęczenie. Okna, które są powszechnie obserwowane w pobliżu ciemnych miejsc, są uważane za w pełni bezpieczne i nie mają żadnych zgłoszonych efektów, gdy znajdujesz się obok nich. Wszystkie aktywne okna na poziomie czterdziestym czwartym wyświetlają ruchome obrazy frontroomów, choć nie można stwierdzić, czy są one dokładnie zsynchronizowane z rzeczywistością. Próby komunikacji werbalnej i niewerbalnej przez te okna nie powiodły się. Poziom ten jest sklasyfikowany jako przestrzeń nieeuklidesowa, co powoduje, że nawigacja i cofanie się jest niepraktyczne i niemożliwe. Zaobserwowano, że efekty nieliniowości na poziomie czterdziestym czwartym pogarszają się proporcjonalnie do odległości od pozycji startowej. Wykazano, że konsekwentna nawigacja jest niezwykle trudna, co prowadzi do nieokreślonej wielkości poziomu czterdziestego czwartego. Często jednak teoretyzuje się, że wejście do przestrzeni pozawymiarowej można osiągnąć poprzez późniejsze dotarcie do absolutnych peryferii tego poziomu. Ze względu na potencjalny związek okien na poziomie czterdziestym czwartym z rzeczywistością, często podkreśla się to jako prawdopodobną opcję, jednak nie jest to potwierdzone. Większość wędrowców, którzy przypuszczalnie zdołali dotrzeć do odległego poziomu, nigdy z niego nie powrócili, przy czym większość przypadków przypisuje się brakowi odporności i nieumiejętności cofania się. Pomimo pustki w poziomie, w wielu pomieszczeniach poziomu czterdziestego czwartego znaleziono specyficzny płyn o nieznanych związkach atomowych i pochodzeniu. Ciecz ta przypomina węglopodobną substancję o nienaturalnej jakości i kwasowości. Kwas ma zdolność do szybkiego korodowania kartonu i drewna, a także podobno do rozpuszczania ścian i sufitów poziomu czterdziestego czwartego. Wiadomo, że ten związek chemiczny jest w stanie rosnąć z czasem i dlatego stanowi on potencjalne zagrożenie dla wędrowców, ponieważ staje się coraz bardziej powszechny. Obecność istot na tym poziomie jest bardzo rzadka, jednak jęki i piski można usłyszeć z daleka, zwykle spod sufitu. Ciemność jest często uważana za podstawową atmosferę, w której większość istot ma tendencję do pojawiania się. W częściach ciemnych poziomu można znaleźć prawie każdy rodzaj istoty, w tym wranglerów, jednak w ograniczonych ilościach. Zaleca się przestrzeganie normalnych protokołów bezpieczeństwa w przypadku śmiertelnego scenariusza.
Ostatnio pojawiły się doniesienia o niestacjonarnej sylwetce znajdującej się po drugiej stronie okna podczas patrzenia przez nie. Zauważono, że daje ona poczucie superpozycji między liminalnością a niepokojem i pojawia się zazwyczaj w sytuacji pełnej obaw. Nie wiadomo, jakie jest prawdziwe przeznaczenie tej figury. Przeciwnie, uważa się, że symbolizuje ona doświadczony przez kogoś strach i zmartwienia we frontroomach, jako konsekwencję ich nieobliczalnego zachowania. Statuetka za zarysem. Świadkowie obecności sylwetki mają podobno niewielki związek z obecną sytuacją poziomu czterdziestego czwartego, wskazując na możliwość istnienia pozawymiarowej przestrzeni poza poziomem. Raporty ze spotkań z tą istotą pokazały, że jest ona w stanie komunikować się z wędrowcem w sposób poznawczy, jednak z pewnymi ograniczeniami. Istota ta jest w stanie wyrazić emocje i ukryte wiadomości, jednak poprzez krótkie, niejasne i powtarzające się frazy. Wszystkie te cytaty zostały odtworzone przez kilku świadków i doprowadziły do powstania różnych teorii na temat tego, co mogło się wydarzyć na poziomie czterdziestym czwartym. On niszczy mój dom. On sprowadzi na nas wszystkich zgubę. Tylko podczas ucieczki możesz go znaleźć. Rzeczywistość rozpadnie się wraz z moim domem. To miejsce straciło swoje bezpieczeństwo. Musisz go powstrzymać, zanim przejmie władzę. Jestem tu, aby przenieść ci tę wiadomość. Jesteś jedyną osobą, która może nas uratować. Ponieważ kontekst tych słów jest niejasny i niejednoznaczny, jednak uważa się, że jest to wiadomość wskazująca na potencjalne zagrożenie dla całej rzeczywistości oraz frontroomów. Wiele teorii mówi o tym, że poziom czterdziesty czwarty jest głęboko powiązany z frontroomami, jednak nigdy nie opublikowano żadnych autoryzowanych odpowiedzi. Bazy placówki społeczności. Placówka M E G The Aciders. Stworzona, aby spróbować zminimalizować korozję poprzez usunięcie próbek cieczy. Będzie starała się zminimalizować ilość jednostek dla bezpieczeństwa eksploracji. Składa się z dwudziestu członków. Przeprowadzono subiektywne wywiady w celu ustalenia ryzyka potencjalnego zawalenia się poziomu czterdziestego czwartego z powodu korozji. Pamiętam pierwszy przypadek, kiedy dostałem w ręce próbkę tego płynu. Wyglądało to jakby sproszkowany węgiel zmieszany z wodą. Niestety M E G nie posiada znaczącej ilości narzędzi, której moglibyśmy użyć, więc musieliśmy badać to tylko mikroskopowo. Po kilku dniach testów wynik podsumowujący był czymś, na co warto zwrócić uwagę. Stwierdziliśmy, że ma bardzo wysoki poziom kwasowości, znacznie wyższy niż zwykle. Z jakiegoś nienaturalnego powodu płyn ten miał zdolność do korodowania drewna w bardzo szybkim czasie.
Jednakże gdy tylko pozwoliliśmy mu erodować inne materiały przez dłuższy czas, zaczął je korodować coraz szybciej. To było prawie tak, jakby w pewnym sensie było to czujące. Wiedziało, jak ewoluować z poprzednich substancji. I nie mówiąc o tym, że rośnie również w miarę konsumowania. To bardzo zła wiadomość, zwłaszcza myśląc o poziomie. Może on zostać skonsumowany tym czymś w ciągu kilku miesięcy, jeśli będzie konsumował bez niczego, co go powstrzyma. Cóż, przynajmniej mamy tam swoją placówkę, którzy nam pomogą. Ale co mnie najbardziej zdumiewało, to fakt, że płyn wydawał się emitować rodzaj czarnej pary. Ta para wydaje się mieć głęboką korelację z utratą pamięci i fabrykacją. Niektórzy ochotnicy, którzy oddychali tym powietrzem, po pewnym czasie wykazywali efekty uboczne. Bardzo podobny przypadek do indukowanego strachu. Może nam niewiele zostało czasu, zanim poziom czterdziesty czwarty się zawali. Przewiduję, że stanie się to w ciągu kilku tygodni. Nasi ludzie obecnie mają problem z nadążaniem. Wejścia i wyjścia. Wejścia. Wejście na poziom czterdziesty czwarty można znaleźć w obrębie poziomu zero, otwierając metalowe drzwi. Podobnie jak w przypadku codziennego dnia w backroomach, drzwi te pojawiają się bardzo przypadkowo. Wyjścia. Aby wyjść z tego poziomu, wędrowiec musi albo wrócić do miejsca, z którego zaczął, albo znaleźć podobne drzwi, które albo prowadzą na poziom jedenasty, albo na poziom dziewiąty. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zachęcam do subskrypcji oraz pozostawienia czegoś po sobie pod tym filmem. Wszystkie przydatne linki znajdziesz w opisie. Jeśli chcesz mnie wesprzeć, tam też znajdziesz linki od tego. A teraz nie zatrzymuję i do usłyszenia w kolejnym materiale.